Witajcie moi drodzy, dzisiaj nagram jakiegoś zwykłego domowego vlogaska. Będziecie towarzyszyć mi przez cały dzień, aczkolwiek nie wiem, o której skończę. Dzisiaj dzień jest pochmurny. My za chwilę wybieramy się z Raselkiem do szkoły. I dzisiaj będzie taki luźny raczej dzień, bo nie mam ani załatwiania spraw, ani niczego, aczkolwiek muszę jechać po strój dla Russella na Halloween. Nie wiem, czy pojadę jutro, czy dzisiaj, jeszcze tylko nie wiem. Także witam się z Wami serdecznie i zapraszam Was do obejrzenia mojego odcinka. No witajcie ponownie. Słuchajcie, mam do Was takie pytanie. Potrzebuję jakiegoś lekarstwa, jakiejś maści, czegoś z polecenia Waszego, z tego względu, że nie mogę iść do lekarza, bo to nie jest dla mnie. Jest to dla bardzo bliskiej mi osoby. I słuchajcie, ja potrzebuję czegoś, żeby kupić i dla tej osoby i jej to wysłać, jakiś krem, jakąś maść, jakąś substancję, nie wiem, na łojotokowe zapalenie skóry głowy. Coś, co naprawdę pomaga. Ja wiem, że tutaj w Wielkiej Brytanii jest więcej tych specyfików niż w Polsce, a to by leciało czy jechało do Polski, było wysyłane. I wiecie, to jest duży problem. W Polsce aż takich rzeczy nie ma. Może i są, ale na przykład my nie wiemy. Szukam czegoś, co naprawdę pomaga, co jest warte uwagi. Czy jeżeli znacie kogoś, kto boryka się z taką chorobą i używa czegoś, czy w Bootsie, czy jakiejś innej aptece, coś godne polecenia. Mogłabym iść do apteki i się zapytać, ale to nie o to chodzi, bo jak to nie będzie, wiecie, sprawdzone. Ja potrzebuję czegoś sprawdzonego. Jeszcze raz powiem, to jest na łojotokowe zapalenie skóry głowy. Boże, jaki trudny wyraz. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. I wiecie, no, na głowie to widać, tak? I to nie jest nic fajnego i chciałabym pomóc jednej osobie, a nie znam się na tym. Po prostu się nie znam. I jeżeli byście mieli jakieś uwagi, możecie mi coś polecić, co mogę zakupić i wysłać, to bardzo Was proszę w komentarzu, żebyście mi napisali, bo to jest dla mnie ważne. No, jeszcze się przypomnę za parę dni znowu, jeżeli ktoś nie napisze mi tego. A teraz idę sobie robić śniadanko I posprzątać kuchnię, żeby mieć po południu już czystą do robienia obiadku. Chciałam Wam coś pokazać. Robię sobie śniadanie. Jest tutaj szpinak duszony z małą ilością mleczka. I będę dodawała takie roślinki. Zaraz Wam powiem, tego nie wolno już solić, bo to jest bardzo słone. O tak. Oj, zaparowałam. Za chwilę odparuję. Tak, to jest bardzo słone, dlatego że to jest takie coś. I to jest sea plant, czyli roślina, która rośnie na moczarach lub w wodzie po prostu. Nie wiem, czy ją znacie, Boże, jak on to się po polsku nazywa. Solny ród? Coś takiego. Naprawdę zabijcie mnie, nie pamiętam. Kupiłam to pierwszy raz na spróbowanie, bo było tylko za 5p wieczorem na tych przecenach. Normalnie kosztuje funta, czyli 2 za 2. I później sobie wygooglowałam, co to jest. I postanowiłam sobie zrobić takie śniadanie. I do tego będą jeszcze jajeczka. To się bardzo szybko gotuje. Bardzo przypomina w smaku troszkę, bardzo troszkę, szparagi, można powiedzieć, gotowane. Można dodawać do ryb, no do wszystkiego, naprawdę. Wiecie co, ja później sprawdzę w Google, piszę Google, piszę. <laughs> Mam fajny humor. Dobra, muszę już dodawać jajka i to będzie dzisiejsze moje śniadanko. Tak prezentuje się to moje śniadanie zielone, zdrowe. Aczkolwiek są aż 3 jajka, szpinak i właśnie to coś. <laughs> To coś. Ja zaraz sprawdzę, co to jest, a teraz idę wcinać póki ciepłe. I do zobaczenia w następnym łączeniu. Zobaczcie, zjadłam śniadanie, miałam coś porobić innego, miałam się przespać, ale mówię tak, czuję się na siłach, to muszę coś zdziałać. Ja zawsze, jak czuję się lepiej, muszę coś porobić. Korzystać z tego, że mam energię, a dzisiaj ją mam. Nie będę jej marnować na wykonywanie makijażu, bo zbliża się Halloween i można straszyć. <laughs> Więc postanowiłam zrobić ciasto. Ale że to ciasto będę robiła pierwszy raz w życiu, to nie będę go nagrywała na razie. Pokażę Wam, jak wyszło, może w połowie, może pod koniec, albo jak już będzie gotowe. Na razie jeszcze nic nie zdradzę. Zabieram się do roboty, bo jest 10 po 12.
A ja bym chciała zdążyć dziś zrobić ciasto przed tym, jak pojadę po Raselka. Później jeszcze obiadek. Szykuję dzisiaj też cudowną, znaczy cudowną, no dobrą kolację, bo dzisiaj będzie misiek, więc będą szparagi w sosie pleśniowym. Mam kupione jak zwykle na przecenach. Jest to, dałam 10 p za to. I to jest blue cheese sauce i to jest idealne do steka i tak dalej, ale my zjemy to z szparagami. Już się nie mogę doczekać. No dzisiaj same pyszności. Samiutkie. Zabieram się do pracy, bo trochę jej mam. Do później. <clears throat> Będę tworzyła jakieś ciasto. Pokażę Wam, czy wyszło, czy nie wyszło później. A teraz wrzucam do pieca, ale nie jestem zadowolona z efektu. <laughs> I tak wygląda ciasto. I ciasto jest robione z makiem. Jest ciasto, później mak, później znowu ciasto. No i teraz musi ostygnąć i zobaczymy, jak będzie smakowało, bo na razie to tylko ładnie pachnie. A wygląda też całkiem nieźle. <laughs> Tylko skończył mi się cukier puder i nie mam czym posypać. Niestety zostanie takie. No dobra, to później. Zaraz lecę. Zaraz lecę po Russella do szkoły, a później zabieram się za obiad. Schaboszczaki dzisiaj. Uhu. A, już to mówię. Dostałam gazetkę z Yves Rocher już na święta i w tej gazetce dostałam Forszera na zamówienie, więc super. Zaoszczędzę trochę kasiorki. Warto jest zamawiać. <laughs> A i tak potrzebuję, a że uwielbiam tą firmę i zawsze w niej kupuję, z niej kupuję, w niej kupuję. No biorę stamtąd, no. No to wiecie, i tak wydam u nich te pieniądze i tak, i tak wolę to niż jakiś prezent, a wolę niech mi odciągą za zamówienie. Super sprawa. Także niedługo będę zamawiać kolejne kosmetyki, coś na święta i coś do domu. Na pewno Wam pokażę. Okej, do później. Pa, pa. Zobaczcie, co zrobiłam. Ciepłe ciasto przykładałam. Zamiast poczekać, żeby ostygnie. Boże, rozwaliło mi się. Normalnie mi się rozwaliło. Na szczęście i tak zjemy. No ale szkoda, nie?
Podobno nie wolno jeść gorącego maku. No trudno. Nic. Zjemy i takie. Widzicie? Nawet niepowodzeniami się z wami dzielę. Taka ze mnie gapa i tyle, no co. Mówiłam, że nie potrafię. Nieważne. Ważne, że dobre. Głośno skwierczą mi kotlety. Ziemniaki prawie się ugotowały. Tu już dwa usmażone, tu jeszcze dwa. Dzisiaj po dwa. Danie prawie zrobione, a zobaczcie, jaką mam piękną dzisiaj suróweczkę. Szpinak, dwa rodzaje kapusty, świeży czy tam surowy burak, pokrojone w takie cieniutkie. To był akurat miks sałatkowy, ja tylko dodałam szpinak, dodałam czerwoną paprykę i pomidory. Do tego dressing czy przyprawa do sałatek, troszkę wody, troszkę oliwy, oleju rzepakowego ja dałam, czosnek i pieprz. Aha, i balsamiku trochę dodałam. Octu balsamicznego. Pycha. No dobra. Jeszcze po tym, jak zjemy obiad, to będziemy jechać pod strój dla Russella na Halloween, bo okazało się, że ma w czwartek, a nie w piątek. Muszę kupić wcześniej. I co? No i muszę jechać, tak? Dobra, koniec. Czekamy teraz ładnie, aż się ugotują ziemniaki. Ale nie o tym chciałam mówić, tylko o stroju. Także będę jechała po strój z Russellem i dzisiejszy filmik będzie nagrywany praktycznie cały czas, więc prawdopodobnie ukaże się po północy dopiero. Z góry Was przepraszam, ale czasami tak się będzie zdarzało, że będą dwa filmiki jakieś krótkie, czasami będzie tylko <coughs> jeden, a czasami nie będzie wcale. I z góry Was za to przepraszam, ale po prostu chcę... No nie mogę żyć tylko filmikami, tak? A tak dotychczas jest praktycznie. Nie no, aż tak źle nie jest, ale no wiecie, o co mi chodzi. Czasami mi chcę nagrać do późna, o na przykład do 9:00, to godzinkę można policzyć, że zanim się zrobię, to na pewno trzeba liczyć. Znaczy zrobię, sam się zrobi. Nic się nie robi, wrzucasz i Pyszne. Wrzucasz, łączysz i przerabiasz, później wrzucasz na YouTube i ready. Dobra, dziubaski. Do później. Dobra, obiad gotowy. Jak możecie zauważyć, dzisiaj są u każdego na talerzu po dwie sztuki kotletów. Z tego względu, że ostatnio dostałam nie to, że najmniejszy, to jeszcze jeden mówię, o nie, tym razem małe, ale po dwa. Tutaj jest ta dobra sałateczka, ziemniaczki z masełkiem. Ja idę wcinać, bo muszę jeszcze jechać dzisiaj do sklepu. A zresztą wiadomo, że stygnie. To jest Russella. Misiek będzie jadł odgrzewany, ale dzisiaj wraca do domu, więc fajnie. Okej, no to chyba na tyle. Krótko się z wami łączę, no ale widzicie, zawsze coś tam nagram, nie? Jak robię, jak gotuję, no ile mogę, to nagrywam. Pa, pa. Russell się pyta, czy może nagrywać, więc pozwoliłam mu. I musi Widzisz mnie? Co widzisz?
Ciebie?
Ale co widzisz? Moją głowę czy co? To patrz, patrz tam. Zaczniemy od tego, że kupiliśmy Russellowi strój na Halloween. I to jest taki kościotrup.
A maska gdzie?
Tu jest maska. To nie jest maska, tylko czapka.
Czapka na to.
I będzie wyglądał tak jak ten chłopiec, tak?
Mhm.
Tu pokaż. Może lepiej nie nagrywaj, bo nikt nic nie obejrzy, jak będziesz to nagrywał. Dobrze? Weź swój...
A ja pokazuję to.
No to pokazuj. No, za 14p taka sałata.
Ja powiem.
Okej. Musisz pokazać tą stroną, wiesz, żeby było cenę widać. Za 39 pensów pieczarki. No, następne. Dla mnie awokado za... Podawaj do rączki mamy, dobrze? Za funt 19.
Ale ja pokazuję.
Następne za 14 pensów.
I jeszcze takie.
I jeszcze jedne pieczarki za 39. I ja resztę pokażę już, dobra. Margaryna za funta.
A już idę się.
Jedno tyskie, 2 funty w Sainsbury'em. Za funt 10 czekoladę na kanapki. Za 19 p śmietana. Chleb taki ładny za 29 pensów. Ale tylko jeden był. Słuchajcie, za 29 pensów. No, to jakby było 5, to bym wzięła 5. I taki ser, to jest taki twarogowy chyba. Biały, tak, ser za z funt 70 na 44 pensy. I ostatnie Pietruszka za 19p. Pietruszka jest droga. Tak wiem, 27. Ale to nie szkodzi. Wszystko jest w dobrym stanie, eleganckie. Ja się bardzo cieszę. Za całe te zakupy zapłaciłam 13,45 razem ze strojem. Także superaśnie. Słuchajcie, moi kochani, ja już z wami się dzisiaj żegnam z tego względu, że...
Mamo, nie krzycz na mnie.
Co się stało?
Proszę picia.
Nie szkodzi, zaraz.
Bo mam nalać picie.
Dobrze, zaraz wytrę. Tak.
Podłodze.
Papierkiem, no papierkiem. Nie krzyczę, tylko jeszcze, jeszcze urwij. Więcej, więcej papierka. O tak.
Cała?
No jeszcze jedno. I teraz rwij. Pociągnij mocno. O tak. Nie szkodzi. I teraz leć szybko wytrzeć. Dobrze, kocham.
Na pandę też.
Nie szkodzi. Na co?
Wszystko na podłogę. Pandę.
Na pandę. <laughs> Dobra, kochani, do zobaczenia jutro. Zobaczymy się jutro z tego względu, że dzisiaj kończę, bo misiek przyjdzie późno, a zresztą już jest i tak 7 godzina, o 7, za 5 siódma. O 7 dostaje piesek jedzenie, później trzeba z nim wyjść, później Russellowi kolację, nam kolację, później po Miśka muszę pojechać, bo już się tak z nim umówiłam i tak wszystko na wariackich papierach. Wam dziękuję serdecznie. Pamiętajcie, żebyście mi napisali o tym preparacie, jakimś kremie albo jakimś olejku, albo cokolwiek na te zapalenie skóry głowy, te łojetkowe czy jakoś tak. Ja wam czytałam wcześniej. Mam nadzieję, że ktoś mi pomoże i ktoś podpowie mi coś bardzo dobrego. Także do jutra po prostu. A, i witam nowych subskrybentów. Widziałam, że kilka osób dzisiaj doszło, więc dziękuję. Mam nadzieję, że miło spędzicie z nami czas. Do zobaczenia jutro. Pa, pa!